Neil Breen to legenda kina, w bardzo specyficznym sensie. Jego filmy to dzieła niskobudżetowe, niezależne, często absurdalne, ale jednocześnie fascynujące. Oto trzy najbardziej kultowe filmy Neila Breena. Double Down. To od tego filmu wszystko się zaczęło. Neil gra tu super hakera, który jednocześnie żyje na pustyni, walczy z rządem, cierpi po stracie ukochanej i planuje atak biologiczny. Chaos fabularny? Zdecydowanie, ale właśnie dlatego ten film stał się memem. Fateful Findings. Dla wielu to jego opus magnum. Neil gra pisarza, który odkrywa rządowe spiski, ma nadprzyrodzone moce i rozbija konspirację korporacyjną, wszystko jednocześnie. Dialogi są niezręczne, efekty komputerowe tragiczne, ale w tym szaleństwie jest metoda. Pass Through. Tym razem Neil wciela się w istotę z przyszłości, która przybywa na Ziemię, by oczyścić świat z korupcji. Z pomocą mocy A I eliminuje tysiące skorumpowanych polityków jednym kliknięciem. Filmy Breena są tak złe, że aż genialne. Ogląda się je z niedowierzaniem i uśmiechem. Macie swojego ulubionego Neila? Piszcie w komentarzach, zostawcie lajka i subskrypcję.